Kidstravel. Podróże z dzieckiem.
Cześć, nazywam się Marzena Sadłoń, prowadzę bloga parentingowego o nazwie nakolkach.com, który już istnieje od 8 miesięcy. Jest to blog parentingowy z nutką lifestyle'u. Jest inspiracją do stworzenia tego bloga jest nasz syn, który jest niepełnosprawny i chcielibyśmy pokazać w tym blogu, jak to jest mieć dziecko niepełnosprawne i jak można normalnie z nim żyć i normalnie funkcjonować. Moimi czytelnikami w dużej mierze są rodzice, którzy borykają się z niepełnosprawnością swoich dzieci, szukają inspiracji, szukają porad, szukają motywacji, ale też są ludzie, którzy są ciekawi, którzy chcą zobaczyć, jak wygląda życie z dzieckiem niepełnosprawnym, chcą przeczytać, zobaczyć na zdjęciach, jak można żyć i starać się żyć normalnie. To ludzie, którzy się odzywają i doceniają naszego bloga, którzy piszą, że im się podoba, że w końcu ktoś się nie użala nad swoim życiem, kto chce pokazać, że daje im radę, że można dużo rzeczy robić i można żyć, po prostu normalnie żyć, nie rezygnując z wielu rzeczy, których ograniczano dziecko niepełnosprawne. Za 5 lat byśmy chcieli być gdzieś dalej. Na pewno blog to będzie jakimś środkiem, nie wiem, czy będzie dalej blogiem parentingowym, czy nie zmienimy go na bloga podróżniczego, kulinarnego, tego jeszcze nie wiemy, ale na pewno będziemy chcieli dalej motywować ludzi. Myślimy nad różnymi fundacjami, nad organizacjami, które mogły pomóc ludziom w przeciwnościach losu, które ich spotkają na swojej drodze, pomóc rodzicom znaleźć potrzebne informacje. Ogólnie, żeby usprawnić jakoś, pomóc wszystkim ludziom, którzy spotkają się z niepełnosprawnością. Do tego chcieliśmy dążyć. Mam nadzieję, że za 5 lat będziemy w tym miejscu i że to nam się uda.
Kidstravel.